Siemanko, siemanko, z tej strony Kuba i dzisiaj jest ze mną Leon.
Siemanko!
Dzisiaj gramy w Minecrafta.
Będziemy budować port i spróbujemy znaleźć diamenty.
No co?
Co?
Lecimy z tym koksem.
Lecimy z tym koksem! Dobra, Kuba.
Tak.
Ogólnie właśnie musimy pozbierać chyba drewno na budowanie portu. No i jeszcze mamy tutaj, pamiętasz, mamy kurczaki.
Tak, moje
Mamy jednego kurczaka.
Śnieżynka.
Tak, Śnieżynka się nazywa.
Bardzo fajnie dzisiaj będzie w ogóle.
Gramy 10 dni w Minecrafcie, czyli około jakieś 20 minut, może 25.
Tak, tak.
No niestety już zapada noc, więc będzie trochę krócej, ale okej. I tak, mamy challenge, że w 100 dni musimy zbudować, jakby zebrać milion arbuzów.
No. Zebrać arbuzów.
I mamy już dużą farmę, bo niestety nie zdążyliśmy nagrać pierwszych 20 dni.
Strasznie.
Tam w lewym górnym rogu macie pokazane, ile już ten.
No.
I ogólnie mamy całe żelazne sety. No i tak jak mówiliśmy, będziemy dziś szukać diamentów.
Tak.
Może chodź, Kuba, spać, bo tutaj już mopki się respią.
No widzę właśnie tutaj bardzo dużo mobków jest. No.
Więc pójdziemy spać i następny...
Bardzo, bardzo dużo. Uważaj, bo cię zaraz ten.
Kurde, au!
Dobrze, już cię idę uratować.
Okej, dzięki, chodź się.
O! Chodź, idziemy spać.
No, chodź. Dobra.
Masz? Okej.
Ogólnie domek jest ładny, mamy taki największy. Tutaj jest góra, no niestety nie ma nic tu oprócz łóżek. To jest moje łóżko, to jest Kuby.
<laughs>
No i idziemy Aha. <laughs>
Nowe są blisko, tak.
Dobra, to idziemy porozwalać. Chodź, Kuba.
Dobra, może będą jakieś zombiaki albo coś.
O, tu jest zombiaczek, dobra.
Dobra, zombiaczek pierwszy. O, tu jest drugi zombiaczek.
A, i mamy jeszcze portal tak przy okazji.
Ej, wiedźmę mam. Tam. Widzisz tam?
Dobra.
O, widzi, i ja idę na wiedźmę.
No chodźmy, może spróbujemy. Może redstone wypadnie, bo będziemy chyba robić automatyczną farmę w kolejnych odcinkach. No i jak mówiliśmy, to dobrze.
Redstone! Ile? 6!
Spróbujemy znaleźć właśnie te diamenty, bo chyba są bardzo nam potrzebne.
Dawaj sobie. Szkielet, szkielet, szkielet.
O, mączka kostna mam, dobra.
Mączki kostnej. Muszę coś... Aj!
Dobra, dostał.
O nie, mamy wyczerpanie.
Dobra, już. Ja też mam, więc zrobimy sobie nowe z diaksów chyba.
No właśnie.
No to kolejnego dnia chyba wchodzimy w ziemię, co?
No.
Zróbmy sobie te kamienne kilofy, tak żeby kopać normalnie.
Chodźmy spać, bo już nie ma mobów szybko.
A żeby rudy kopać, wiesz, żelaznym.
Tak, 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 no bo diamenty się kopie żelaznym, a my mamy prawie...
No dobra. No mamy jeden żelazny. Ty, bo mój miecz już zaraz padnie.
Ojejka, szybko musimy pójść spać.
Ty to masz, może złączymy, co? Weź sobie mój, bo tam to już to nie będzie miał.
Ej, dobrze.
No złącz sobie, a ja zrobię sobie kamienny, wiesz?
Ale ciekawe, czy to będzie starczyło na tak bardzo dużo.
Wiesz, no, ale przynajmniej coś o ciupinkę będziesz miał więcej. Więc ja sobie może zrobię... O kurde, ej.
No, no, no. Co tam się stało?
Nie mamy tego, mamy 3 żelaza, to żelazne zrobię.
Ojeju.
To żelazne zrobię.
Zobacz, możemy połączyć, bo zobacz, ile mamy na mieczu. Dobra, może go schowam do skrzynki, co?
Ten twój? Czy który?
No, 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 ten miecz taki.
Schowaj w ogóle te itemy, które masz, takie tam na górze.
Te takie śmietki.
No, tak jakby.
<laughs> Musimy stworzyć więcej...
Okej, mam 2 kości.
O, mamy stak drewna. 11 kości!
O, ej, a ja mam jeszcze 2, więc mam 6 mączek.
O, to dobrze.
Dobra, ja robię miecz.
To ja sobie przerobię,
Okej, ja schowam do skrzynki i włóż potem do skrzynki, ta mączka kostna.
Okej. Mam 38 mączki kostnej.
Kurde, okej, dobra. To dobrze, o, dzięki.
Mam tak, muszę dalej trochę. Okej.
No i spróbujemy sobie dziś w odcinku zdobyć, znaczy nie w tym, spróbujemy zrobić, znaleźć diamenty, a najważniejsze to chyba...
33, przepraszam. Otwórz te skrzynki na górze.
No dobra, okej. Jeszcze tam mamy skrzynki na arbuzy.
A już jest dzień, bo nie pamiętam, czy poszliśmy spać.
Nie, nie poszliśmy.
A, zapomniałem, bo coś...
No i w kolejnym odcinku...
Mam sklerozę. <laughs>
<laughs> W kolejnym odcinku spróbujemy zrobić chyba Enchanting Table, co?
No, mamy.
Tak, żeby mieć już enchantowane...
No, no dzisiaj w ogóle, widzowie, nagrywamy kolejny odcinek.
No bo...
Dzisiaj. Jeszcze nie wiemy, o której godzinie, bo...
Tak. No tak możecie wpaść, tak, no nie wiem, no. Wchódźcie to może co 2 godzinki, o.
No, no, no.
I koniecznie zasubskrybujcie.
Tak, koniecznie. I zostawcie łapeczkę w górę też.
No i dobra, przechodzimy do filmu. Dobra, Kuba, to może... Tak, dobrze, no skrzynki. To tutaj, dobra, okej.
Tutaj schowamy o ten proszek taki.
Ja schowam motykę, bo jest dla mnie ważna. No i spróbujemy sobie zrobić chyba ten
A nam sadzonki są potrzebne?
diamentowy kilof, żeby wykopać obsydian, książeczki i zrobić ten enchant w kolejnym odcinku.
A nam jest potrzebny,
Kamienny kilof.
nie, ten, sadzonki?
Sadzonki? Nie no, będziemy wchodzić pod ziemię chyba, wiesz.
O, muszę coś zjeść, bo jestem bardzo głodny.
No to jedz, mamy chlebki. Ogólnie gdzieś tam, chyba tam, gdzie jest nasza farma. Oj, pajączki, ale dobra, nie biją. Bo w dzień nie biją. Tam, gdzie jest nasza farma, o tam, i tam są właśnie skrzynki.
Tak, no ojej.
To tam dalej jest druga wioska w ogóle.
Tak, no.
I tam byliśmy i przez to mamy tyle chlebków.
O, villager się zrespił.
Nie zrespił, tylko był na niebitce.
A.
O, szkielet, chodź!
Gdzie jest? O!
Przy wodzie, przy wodzie, przy portalu.
Przy portalu, a tam.
Dobra, jest
Widzowie, już w ogóle zrobiliśmy portal.
No już tam chyba mówiłem, ale dobrze, że przypomniałeś. Oj, mam creeperka.
Do się obroń tarczą.
Łuk wywalam, bo mam lepszy rzucać. Dobra.
Uważaj.
Spoko, w wodzie nic to myślę.
A no tak, to sorry, zabrałem. Dobra, idziemy na... Ty pójdź może do drugiej wioski, może coś znajdziesz, a ja będę kopał nasze arbuzy.
Ale mieliśmy znaleźć diamenty.
No tak, zapomniałam.
Tylko najpierw zrobimy sobie kamienne kilofy do przekopywania kobla. Więc tak, okej. Tak, diamenty są na której kratce?
Okej.
Tak, minus 11.
Minus 11.
No, a które to minusy? Dobra, to jest minus, te ostatnie kobly.
Tak, no.
Dobra, tak wykopmy dużo tego. Ja wykopię. Tak, żebyśmy mieli też na później.
Tu, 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 tu. La, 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 la. Dobra, ja mam tutaj dużo arbuzów, jest w ogóle na waszej polanie arbuzów.
No, bo właśnie mamy ten challenge, ale to żeby mieć dobry challenge, to trzeba też mieć dobre itemki, dlatego szukamy jak najbardziej to jest potrzebne.
Tak, no. Chyba musimy pójść do smoka, żeby elytrę zdobyć.
I elytrę i dużo expa na enchant, bo ja mam 14 level, a ty widzę, że ty 6.
Tak, no. Tylko potrzebujemy blok diamentu, żeby zrobić enchant. Chyba tak myślę.
Nie blok diamentu, jeden diament, no.
Nie, diament, diament, diament.
I 4 te.
Trzy obsydiany trzeba.
4 obsydiany.
4, no.
4 i 2 książki. O, ten! Pamiętasz ten, ej, ogólnie ten miecz jest po pierwsze bardzo tani, a po drugie, no bardzo dobry, więc, bo po pierwsze, że żelazny, po drugie, że ma odrzut i ostrość, więc Kuba, jak już wszystko zbierzesz, to odłóż do skrzynki.
O, no. Bardzo dobry.
Mam jajko! Idę do naszego domku, bo ma kolejne jajko.
Może się zrespi. Kolejne jajko.
I tam przed domem chyba, przed odcinkiem widziałem kolejne chyba, wiesz?
Uuu. To może wtedy możemy coś zdobyć.
Dobra.
O kurczę. XD. Arbuz. <laughs>
Dobra, no to rzucę tam, o tam. Dobra, uwaga, jajko leci. Nie ma?
Nie ma. Nie ma.
Nie ma.
Ja mam jeszcze.
Dobra, trudno. Masz jajko?
Tak.
To weź rzuć, to ja rzucę tam.
Poczekaj, bo muszę uzbierać. Tydzień chyba będziemy zbierać te arbuzy. One się ciągle respią.
Oj, kolego, kolego, zostało nam 79 dni do końca.
Ojej, no, bo jest 21 dzień.
No dobra.
O, ile mamy staków w ogóle.
No, w ogóle dużo, nie? O, to daj mi jajeczko od razu.
O kurczę.
Patyki włożyłeś.
<laughs> Jajko?
Dobra.
Mam ci dać?
Tak, jajko, ja szybko.
Jajko. Masz tutaj. Tutaj jest.
Dobra. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ej, masz te patyki, to masz kobla i zrób nam te. Zrób nam, wiesz co, kilofy.
O, a po co?
No do kopania w końcu.
Żelazo?
Nie, do... No po prostu będziemy szukać rud, więc zrób po prostu...
O, mi już pękł miecz.
O kurde.
O kurde, bele. O, kolejną się
To jak ci znajdziemy, to zrobimy na szybko. Albo zrobimy kamienną. Albo kilofy będziemy bić.
No.
Dobra. Tu masz kobla, weź, zrób nam te kilofy, a ja idę to jajko wykluć w ogóle.
Dobrze.
Ej, tam ta kura zrobiła nam jajko.
O, dobrze. O, nie ma arbuza. O nie.
Dobra. Ogólnie na początku w tych pierwszych 10 dniach to tych jajek to było mega mało.
Tak.
Znaczy nie jajek, tylko arbuzów, więc szło ciężko, ale jak widzicie, farma codziennie rozbudowywaliśmy.
Tak. Ja musiałem dużo dirta zbierać, żeby gruby był ten.
Dobra, to przechodzimy chyba do sedna odcinka, więc bierz kobla, robimy ten.
Okej, a gdzie jest kobel?
Tutaj leży.
O, no, dobra, widzę.
Tam 16 jest i idź szybko zrobić i wkopujemy się w ziemię.
Tak. I ile kilofów mam zrobić?
No tak, jak masz 16, no to tak po 2, po 3.
Po 3.
Tyle, ile patyków ci wystarczy.
No ja mam 11.
No, a w skrzynce mamy jeszcze trochę, więc 5. No w skrzynce mam 13, więc dużo.
A no. O, 24 mam.
Okej. 24, no to dobra.
Mogę zrobić 5 kifolów.
No to rób.
Jeszcze jeden potrzebujemy kifol.
To zrób sobie jeszcze miecz kamienny może, co? Tak, żebyś miał na ten, nabicie się, bo nie masz żelaznego.
Okej.
Zrób po dwa, po dwa. Okej, i zrób jeszcze sobie miecz, no. Dobra.
Dobra, mamy to i już chodź tutaj do mnie. Ja ci dam...
Dobra, i daj mi dwa kilofy.
Masz. Dobra, ja... Oj, przepraszam, muszę dalej.
Dobra, trochę dalej, no, no.
Nie przybliżaj się do mnie.
No to, okej.
Dobra, cyk.
Dobra, mam jeden.
Cyk, szybko uciekam.
I... Dobra, jest, dobra.
Dobra.
To ja już wchodzę w ziemię, dobra? Jak coś, to do mnie zejdziesz.
Okej.
Tylko gdzie robimy kopalnię? Myślę, że tak tu za domkiem chyba, nie? O tu, ja bym zrobił...
Ja sprawdzę to tam, co tam...
O tu dawaj robimy kopalnię, o.
Okej, sprawdzę to tam u śnieżynki, czy nam
Przed chwilą zebrałem też, więc to od 5 do 10 minut.
Cześć!
Mam trochę dirta, więc tak zabuduję trochę naszą bazę, dobra. Dawaj do mnie, tam portal.
Łopatę potrzebuję sobie.
Nie, już zaraz obkopię się. O, już jest trochę dirta.
Okej, ty już możesz tam iść kopać. Oby jakieś żelazo było, co nie, bo tobie by się przydało na mieczyk.
O, tutaj jest
No i najważniejszy odcinek, znaczy, wiesz, cel, czyli diaksy. No i ten port...
To jest minus 11 jest najwięcej. O, a węgiel nam jest potrzebny?
Węgiel, no po prostu rób, idź w dół. Wiesz, tylko nie tak pod siebie, tylko właśnie takie schodki rób. Dobra. To po chwili możemy się zmienić. Jak tam coś znajdziesz fajnego. Kop, kop, to czasami w kopalniach jest dirt. Ty, pochodnie właśnie, no.
O kurczę, nie mamy pochodni. Poczekaj, mogę zrobić, bo mam 5 tych.
Ej, dobra, to dobrze, no to dawaj rób.
20.
Okej, dobra, to w drugą łapkę może nie, bo masz tarczę. Piórko, okej, dobra, i postawiać co jakiś czas.
Tak.
Okej, dobra, idziemy. Ty to może teraz ja pokopię trochę, nie?
Okej, to teraz ty już.
Dobra. To tutaj w dół i lecimy.
Dawaj gru. <laughs> Okej.
Jak chcecie więcej odcinków z Minecrafta,
Zostawcie łapeczki w górę.
nie tylko z tego świata, to po prostu klikajcie łapki, piszcie komentarze.
Zostawcie pod tym odcinkiem 10 tysięcy łapek w górę. Postarajcie się, bo zbieramy...
No nie przesadzaj z 1000, bo nawet tyle subskrypcji nie mamy.
<laughs>
Spróbujemy wbić.
No.
Jak nas lubicie, to bardzo dobrze, my się bardzo cieszymy. O, mam drugiego takiego.
Tak, tak.
Co sprzedaję? Ten sam miecz?
Nie, to jest ten sam. O, budki, budki, budki.
Buty. Ej! Węgiel! My tam w kopalni mieliśmy dużo węgla.
No ale ja wszystkie zużyłam.
A to nie.
Ale nie, tam były jeszcze. Tak, tak, tak.
No, stawiacie jakiś czas kopalni, ten, wiesz. Dobra.
Dobra, a my jesteśmy na minus 50?
Nie, jesteśmy na... Czekaj. Bo gdy ja...
Minus 36. Tak.
My jesteśmy na 30... Nie, my jesteśmy na 35. Na 30, na 33. To wiesz.
No, musi się trochę posunąć.
To jednak to drugie to jest kord, gdzie im niżej.
Wiem, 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 właśnie widzę.
Więc to te, patrz na te drugie. Gramy na dwa ekrany, więc możemy też nagrywać inne gry, bo my tutaj będziemy...
Jak coś, to ja tu siedzę, to ja mam przed sobą ekran mój, a jak mój bracie też nie siedzi, to
A tak, Leon, tak, ja jestem Leon, no więc ten.
on ma ten, przed sobą ma ekran.
No więc możecie
Kurczę.
Jak oglądaliście Minionki, to powinniście wiedzieć, kim ja jestem. Już wam pokazuję.
<laughs>
Czekaj, co ja kliknąłem? O. Aha, okej, dobra, pokażę wam.
Poczekaj, WQ, WQ, WQ.
No, o, tam idzie. O, jestem.
O! Jak oglądaliście Minionki?
To napiszcie w komentarzach, kim jestem.
Tak. Napiszcie w komentarzach, kim jest
Secik ci się kończy, bo mi troszeczkę.
mi, no i to jak.
Dobra, to dawaj teraz ja pokopię.
To była tylko reklama i to jak. <laughs> Bardzo fajnie ten. Tak sobie tutaj.
Wiesz co, myślę, że już jest noc, więc ja bym poszedł spać, żeby nie przedłużać odcinka.
No, ja też, ja też, ja też.
Więc chodźmy, może weźmiemy ze sobą łóżko, co?
A no? Tak, tam postawimy.
Dobry pomysł. Tutaj przy wyjściu, bo ja wiem tam, gdzie po prostu będzie noc. Albo po prostu będziemy wracać.
Ale długa ta dziura. Jest węgiel, to już jest też klucz jeszcze i dobra, wchodzimy.
Więc idziemy. Ja już jestem, jak coś idę od razu spać, żeby przed mobami, bo tak to chyba będziemy musieli.
Tak, bo to teraz można iść spać, bo już się robi dzień.
Dobra, ja odłożę to, co nazbieraliśmy na razie, czyli kobla, trochę tego jakiś.
Ja sta kobla i 10. Ja jeszcze sobie zostawię bo dobra, już szybko biegnę.
Dawaj spać, dawaj spać. Dobra. Tam w ogóle nawet ciekawe, na której kratce jesteśmy. Okej. Zobaczę, jak tam nasza Śnieżka.
Teraz jesteśmy na
Gdzie Śnieżka? Już lecę.
Uważaj, musisz lecz. O, zombie! Trzy zombie. Dobra, to ja idę do...
No dawaj, za domek. O.
Za domek?
No to za domek.
A tak.
Dobra.
Zamurowałeś chyba.
Tak, tak, żeby było i wiadomo, i żeby nikt nie wchodził.
Jezu, jak ja się boję.
Dobra, teraz ja kopię.
A dzisiaj w ogóle, jak zapamiętajcie, że dzisiaj jeszcze kolejny odcinek nagrywamy. I to z Robloxa.
No. O! Ej, dokopaliśmy się do jakiejś kopalni.
Ojej, o nie, o.
Postaw torcza może.
Już rzucam ci.
No to rzuć. O, coś tam widzę chyba, wiesz?
Co? Jakiś creeper albo coś?
Nie, dobra. Idziemy w głąb chyba kopalni. O, dobra. Mamy drogę.
Będzie żelazo, to mów.
Dobra, schodzimy na 8. poziom. Zaraz będziemy na poziom.
<gasps> Tak, tak, tak. To już te prawie. Jesteśmy na poziomie...
Jest zombie, tak było.
Jest 11. 9.
Au? Au, zombie, pomocy!
Tutaj, ej, tu może być spawner, bo dużo tych zombiaków, wiesz.
Tak, no.
A masz trochę pochodni jeszcze?
Ty, tak, czekaj.
Dobra, jak coś to zrobimy.
Żelazo! O kurcze!
Żelazo. Kop, kop. Moby?
Nie, nie mamy tylko ten. Jest to...
Jesteśmy już na poziomie minus 4, ty na minus 9, to jest mało. Dobra, ja kopię żelazo, przydadzą nam się w dużej wodzie.
O! Ej, ja też mam żelazo!
To kop, kop.
Mi to właśnie bardzo potrzebne jest.
Dobra, jesteśmy na kratce, ja jestem na kratce minus 11.
Minus 11. O, już. O, ja mam bardzo dużo żelaza. Ajajaj!
U, bolało.
No tak troszeczkę.
Dobra, to dawaj do mnie. Dobra, w ogóle tutaj trzeba... O, i teraz kopiemy się tak przed siebie tutaj, chodź do mnie.
Poczekaj, bo ja...
A.
O, kolejne żelazo. Ej, ja mam bardzo dużo żelaza, mogę ci powiedzieć.
Dobra, czekamy na te diaksy.
Ej, wiesz, ile ja mam żelaza? Ja mam 7 żelaza.
Ogólnie tak przed odcinkiem myśleliśmy, o czym tu nagrać, no i wpadliśmy na pomysł, żeby diaksy znaleźć, bo musimy zrobić enchant oczywiście, tak żeby ten mieć.
No. Table. Gdzie jesteś?
Tutaj się kopie wzdłuż na poziomie minus 12.
Minus 12, dobra,
I jesteś blisko chyba. O, tutaj po prawo, po prawo.
Tu.
Nie, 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 czekaj. O, widzę cię, chodź, tu, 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 za tobą.
Minus 12. Gdzie?
Jeszcze, jeszcze się obróć.
Gdzie? O, widzę cię, siema.
O, czekaj, i teraz musisz tak kopać.
Tutaj kopiesz. Ale fajnie, dobrze, fajnie.
No, będziemy mieć diaksy niedługo.
No, tak sobie niedługo będziemy mieć. Bo... Poczekaj, to musimy troszeczkę do góry pójść, bo na minus 12 jesteśmy, a mówią, że na minus 11.
Do góry. Od minus 11 do minus 12, czekaj. Okej, dobra.
O.
Wolno się tym kilofem kopie kamiennym, ale mam...
O kurczę, a my nie wzięliśmy craftingu.
Diaksy!
O, nie kop... O, jeden diament!
Dobra, jest! Dobra.
Jest! Hooray!
Idziemy dalej. Dobry poziom wybraliśmy.
Tak, tak, bardzo dobrze.
Patrz też w górę, bo mogłem ominąć. Dobra, mamy diaksy.
Dobra,
Dobra. Pierwszy diament, jeszcze tam kilka.
nic nie ominąłeś.
To dobrze, że nie.
Ja mam 9 żelaza jak coś.
Ty, a masz te?
Co?
Tego węgla?
Węgla mogę zdobyć.
No to idź, może poszukaj.
Tam przed wyjściem był przecież.
Ty, bo ja już nie mam pochodni. A ty masz? Ty masz 4. To wiesz co, to może na razie wrócimy. Ja odłożę tego diamenta i wrócimy tu jeszcze raz.
Tak, tak, tak.
Bo ta kopalnia chyba do nas pasuje. Tutaj nad głową musimy wykopać.
Tak, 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 no bardzo. Ja, auć.
Pyk, dobra.
Dobra, Ludzie. Żwir. Ojejku, dobra. Ojejku, auć, to bolało.
Dobra.
Szybko podniesie.
Jesteś? Dobra, to teraz szło się tędy.
Jestem bardzo. Tak, a dobrze idziesz, właśnie, dobrze, dobrze.
No tutaj. Okej, dobra.
Ja mam dwa.
No to mamy zaliczony cel, ale przydałoby się więcej.
Tak. O nie, mam zombiaczek.
O kurde, pomóc?
Tak, to ja. Poczekaj, a nie, już mi nie trzeba.
Okej. Dobra, okej.
Uuu.
No mówię ci, tu jest spawner zombiaków.
<laughs> No bo jest. <laughs>
<laughs> Tak, chcę diamenta.
Co? <laughs> Co?
Chcesz diamenta?
<laughs> Czy chcę diamenta? Oczywiście.
Nie, nie dam. Mój diament.
Gdzie jest ten nasz ten?
Nie no, nasze diamenty. Tutaj chyba. O tu! O, mam.
Ono?
To ty idź się wróć, pamiętasz gdzie iść, to ja idę dalej kopać.
Tak.
Dobra, to weź dużo i nam ten, zrób pochodnie dużo, bo przydadzą się, bo chyba...
O, idą.
To rozbuduję most, tak żebyś łatwo wszedł.
O, bo ja...
Dobra. I idę kopać dalej. To tu? Co?
Nie, to nie tu.
To chyba niżej.
Na niżej, niżej, no. O, jestem, oj.
Jesteś? To tam powinni...
Tu są, hihi.
No dobra.
O, jak dużo.
Ej, gdzie to? A, tu jest ta kopalnia, dobra. To ja idę.
A, pomocy! Utknąłem.
Ej, bo ja nie mam pochodni.
Okej. Tu, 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 tu.
Ogólnie mam jakiegoś bloka. Brukowy łupał. Dobra, już chyba tyle wystarczy.
O nie! Kilof mi się skończył.
Naprawdę? Jeden?
Tak.
No dobra. To może już przyjdź, co? Tak żeby...
Bo czekaj, bo tu ten DVD jest.
Bo mi się jeszcze nie skończył. Jest na żółtym, więc jeszcze trochę wytrzyma. Mam taką nadzieję. Jest tam noc chyba?
Nie wiem. Nie, chyba nie jest.
Dobra, to chodź już po prostu tutaj.
Dobra, mam już bardzo dużo tych, mam już, poczekaj, muszę ci powiedzieć, 25. O, no 26. Mogę ci powiedzieć, że 26.
Przydałaby się pochodnie, chodź już, bo masz 10 patyków, a ja mam 0, więc po prostu już chodź.
Dobra, potem tu przyjdę.
No duża ruda, ale chodź już.
Dobra, tutaj się idzie. Dobra. Cyk, pyk, pyk.
Już tam!
Już? A! Ja ślepy jestem. Dobra,
To ja jestem ogólnie przy kopalni, ale powinieneś zobaczyć mój nick. Mam w ogóle 4 żelaza. No to myślę, że tak. Znajdziemy jeszcze jedne diamenty i myślę, że będziemy kończyć. I w kolejnym odcinku zrobimy blok, co?
Tak, no.
Bo tak trochę długi odcinek, to podzielimy na kilka części.
Bo... Tak. To czyli dzisiaj nagrywamy jeszcze drugi odcinek.
Tylko że tak później, bo... I chyba nie to będzie z Minecrafta, tylko może z Robloxa.
Tak, z Robloxa. Coś tak myślę.
Taką jakąś historyjkę sobie zagramy, więc wpadajcie koniecznie. Widzę twój nick z tobą.
Ej, fajnie zrobiłeś ten film.
Dobra, to weź postaw pochodnie, znajdziemy te diamenty.
Okej, poczekaj.
Pójdziemy do domku, prześpimy się i kończymy. Okej, dobra, kopię.
Poczekaj, tylko muszę...
Ten blok się ciężko kopie, wiesz? O, żelazo! Okej. Szkoda, że to nie diamenty.
No szkoda. By było fajnie, jakby były diamenty. Ale no tak, coś... Ale mamy jednego diamenta, to jest dobre.
Jaka ruda! Mam już 12...
Uuu, jaka...
Nie, ile? Ja tu dalej to się ciągnie.
Ja mam 9.
A ja mam 13.
Ty.
Ty, to będzie jakaś zbrojka nowa.
Uuu. No, albo ten, mieczyk.
Czekaj. Daj, idź tam za mną.
Dobra, ja będę kopał, ja będę kopał. Bo dam ci pochodnie.
O, kolejne żelazo!
O, to masz pochodnie.
Ej, to mam pomysł. Ty kop żelazo, a ja będę szedł dalej.
Okej.
Czekaj, ja sobie wezmę to.
Okej. Tu. O, żelazo! Na dachu. Hello, hello guys. O. Jest, a nie ma.
Dobra.
Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. Nie ma owców, nie ma. Papira, papira.
Dawaj szybko znajdziemy tego diaksa, pójdziemy do domku, prześpimy się.
I będzie fajnie.
Dobra. Ty w ogóle nie wiem, ale my jesteśmy...
Poczekaj, bo muszę coś zjeść. Chlebek jest pyszny. Chlebek jest pyszny. Wiesz?
Wiem, <laughs> bo też mam.
<laughs> Chlebek pyszniutki jak malutki. Chlebek pyszniutki, bo jest malutki. <laughs> Chlebek
Toś nie możemy znaleźć tych diamentów, więc myślę, że to będzie koniec. I w następnym odcinku dokończymy kopanie diamentów, przejdziemy do naszej kopalni i dziękujemy za oglądanie.
No, no. Zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcje pod naszym odcinkiem.
Dziękujemy. I subiki. Pozdrowiona
Pozdrowiona dla subskrybentów i jeszcze pozdrawiam drugą G.
A ja pozdrawiam czwartą S Lublina. Pa, pa!
Pa, pa!